Cześć, Jarosław Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś przedstawiam Wam flagową limuzynę Chryslera, czyli trzysta S, bo to jest wersja trochę mocniejsza, z silnikiem trzy sześć V sześć Pentastar, oczywiście z instalacją gazową, jak na naszą firmę przystało. Chcecie zobaczyć, jaką instalację? Zapraszam do oglądania. Ten model jest specjalny, ponieważ jest to trzysta S, jak już wcześniej wspomniałem, ponieważ ma mocniejszy silnik, ma trzysta pięć koni zamiast dwustu osiemdziesięciu pięciu, co trochę czuć podczas jazdy również. Nie wiem, jak wpływa to na spalanie, ale według właściciela samochód ten spalał między dziesięć a trzynaście czternaście litrów benzyny, co kosztowało go od pięćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu pięciu złotych za każde, e, przejechane sto kilometrów. Dużo czy niedużo? Opłaca się założyć instalację gazową, czy się nie opłaca? Jeżeli chcielibyście sprawdzić, ile kosztuje instalacja gazowa do takiego samochodu, zapraszam na naszą stronę internetową, do której link macie w opisie, a tu widzicie formularz, po wypełnieniu którego jesteście w stanie sprawdzić, ile kosztuje instalacja gazowa do tego bądź innego interesującego Was samochodu. A ten samochód będzie spalał gazu około dwadzieścia procent więcej, czyli od dwunastu do piętnastu, szesnastu, co dzięki czemu klienta będzie to kosztowało o połowę mniej niż dotychczas na benzynie. Instalacja gazowa, którą założyliśmy, to K M E Nevo Jet, e, oparta na reduktorze również K M E, e, i sterowniku K M E Jet, o którym już mówiłem, do którego widzimy tutaj tylko złącze diagnostyczne, e, przez które podłączamy się do instalacji gazowej i sprawdzamy, e, parametry, zmieniamy je, kasujemy przeglądy i tak dalej. Reszta podzespołów jest praktycznie niewidoczna, bo nie ma potrzeby. Tu gdzieś w miarę blisko jest filtr fazy lotnej, do którego mamy, musimy mieć dostęp, żeby na każdym przeglądzie co dziesięć tysięcy kilometrów go wymienić. Ale generalnie samochód jedzie idealnie, parametry podczas jazdy są bardzo dobre, super przyspiesza, ma niestety jedną wadę, jak większość amerykańskich samochodów, które nie zostały przystosowane do jazdy w Europie, czyli hamulce. Po dwóch, trzech hamowaniach tarcze, y, nie wiem, krzywią się, miękną i zaczyna bić kierownicą podczas jazdy, zaczyna huczeć. E, ale niektórym to nie przeszkadza, bo nie rozwijają zbyt dużych prędkości. Mi osobiście to przeszkadza i w moim Chryslerze jedną z pierwszą rzeczy, jaką ja zrobiłem, to była wymiana tarcz i klocków hamulcowych na, e, markowe E B C, na których jeżdżę już osiemdziesiąt tysięcy kilometrów i jeszcze nie wymieniałem klocków. Warto było zapłacić te tysiąc z haczykiem, żeby mieć z głowy przez tysiąc, przez osiemdziesiąt tysięcy kilometrów spokój. To wszystko, jeżeli chodzi o komorę silnika. Zapraszam do wnętrza, bo też jest ciekawe. Wnętrze amerykańskiej limuzyny prezentuje się bardzo okazale i bardzo elegancko. Przeszyte białą nitką fotele ze znaczkiem S, przypominającym, że mamy do czynienia z wersją trzysta S, a nie trzysta C. Bardzo ładna czarna tapicerka i bardzo ładnie wszystko skomponowane, zestrojone. Duży, nowy, e, wyświetlacz Chryslera, który jest praktycznie we wszystkich samochodach tej marki od paru lat, e, montowany. Ładna, błękitna deska rozdzielcza.
Po odpaleniu auta widzimy test wszystkich podzespołów. Tutaj mamy bardzo ładny, bardzo ładne logo Chryslera, a po lewej stronie przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili jeszcze mruga diodami również na błękitno. Oznacza to, że oczekujemy na temperaturę potrzebną do przełączenia się silnika na gaz. Po osiągnięciu tej temperatury diody przestaną mrugać, tylko zaczną świecić się ciągłym światłem, tak jak ma to miejsce w tej chwili, co oznacza, że jesteśmy już na zasilaniu o połowę tańszym. A oprócz tego te pięć błękitnych diod pokazuje nam stopień napełnienia zbiornika gazowego, który wylądował w miejscu koła zapasowego. Elektrycznie otwierana klapa bagażnika ukazuje nam całkiem sporych rozmiarów bagażnik, którego pojemności nie uszczupliliśmy. Zamontowaliśmy zbiornik w miejscu koła zapasowego o pojemności pięćdziesięciu pięciu litrów brutto, do którego można zatankować około czterdziestu pięciu litrów gazu netto, co przy spalaniu około powiedzmy piętnastu litrów max powinno starczyć na trzysta kilometrów, a jak grzecznie pojedziemy i spalimy dwanaście, to może starczyć i na czterysta. A żeby zatankować, musimy tutaj znaleźć gdzieś przycisk. O, mamy tutaj. Otworzyć klapkę wlewu i znaleźć tutaj również wlew gazu, który jest wlewem pełnym, bez żadnych przejściówek. Możemy zatankować na terenie całej wschodniej i centralnej Europy. Oczywiście za połowę ceny. Jeżeli spodobał Wam się ten samochód, zapraszam do zakupu. Całkiem wygodna limuzyna. Jeżeli już kupicie, zapraszam do nas na montaż instalacji gazowej, a jeżeli już macie taką limuzynę z instalacją gazową, zapraszam na serwis. Jeżeli spodobał Wam się za to film, kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej, oczywiście z subskrypcją, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania samochodów, w szczególności jeżeli chodzi o samochodowe instalacje gazowe, w których specjalizujemy się od dwudziestu sześciu lat. Tymczasem na gazie, hej!